Cześć, jestem Kaz i witam was w SteamWorld dwa Dig. Lecimy sobie dalej z głównym wątkiem fabularnym, czyli lecimy tu w dół do a, babochłopa. Biegniemy w lewo, bo musimy się stąd wydostać i lecimy, kopiemy sobie dalej w głąb a, tego przybytku niedoli, gdzie są ptaki. Ptaki, nie, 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 nie. Ład, ciężki jesteś? Trzy uderzenia, to nie jest jakoś bardzo dużo, tylko on zadaje też ogromne obrażenia. I będziemy musieli jakoś sobie z nimi radzić. Dobra, coś jeszcze tam wyżej może być. Okej. Dobra. Tu, tu, tu. Tu. I lecimy w dół. Dobra. Potwór pokonany. Nie, nie, nie. Chcę ptaka unikać. Zostaw mnie! W sumie jakby tu wszedł za mną, o nie. To myślę, że jakoś mogę sobie z nimi wtedy radzić. Dobra, chodź, raz, dwa. Dwa uderzenia, okej. Tu jeszcze by było fajnie się dostać jakoś. Jest bardzo dużo przejść różnych. Dużo miejsc, gdzie są skarby. Okej, tu na razie wszystko. Dobra, zostajesz. Pozdro. Nie. Okej. Okej. Przejdziemy. To nas nie boli. Dobra, tak, tak. Raz, dwa. Okej. Blood, blood drop. Nic jakiegoś super. Dobra, tam został już ptak na dole, więc jeszcze zejdziemy tu. Schowamy się. I mamy kolejne skałeczki. Duże są te lochy, te jaskinie tutaj, pod tym miastem. Tam jeszcze jest coś, ok. Hop. Dobra.
Nie tu! Tu! Chcemy hajsy. Tam już nic nie widzę, okej. Dobra. Ty pokonany. No boję się, że tam coś jeszcze gdzieś ominięte jest. Znaczy to nie jest wymagane, żeby zdobyć dosłownie wszystko. Na pewno to pomaga. Spadaj. Okej. No tam coś jeszcze może być teoretycznie. Tylko czy ja mam wystarczająco dużo życia? Nie powiedziałbym tego. Hop. Okej, dostajemy źródełko, z którego możemy sobie po troszeczkę wody naładować, możemy sobie postrzelać. Nie mam miejsca. Naprawdę to już tak szybko zapełniłem plecak? Wracamy do miasta, sprzedajemy. I wracamy na dół, no cóż, tak będziemy działać tymczasowo. Trochę hajsu wpadnie, dwieście golda prawie, dwieście dolców. Mamy też zwiększone zarobki o czterdzieści procent przez poziom. I co możemy sobie... Okej, no... Backpack sobie zwiększymy. Skoro mamy już problem z trzymaniem wszystkiego, no to to jest właśnie ten moment, kiedy musimy sobie ten plecak powiększyć. I lecimy teraz dalej w dół. Tym razem trzymając się o nie prawej strony. Nie, to nie, nie, od ty, nie tędy. Nie tędy droga. Dobra, ty mnie nie bolisz. Mhm. O nie, nie. Okej. I tu w dół. Jest bardzo dużo takich przejść dziwnych. Okej. Tu w dół coś? Nie. Ale tu coś jeszcze było. Czy, czy mi się wydaje? Jeszcze polecimy tak i tu w dół.
Okej, czyli nic nie ma, ale gdzieś zostawiłem hajs. Tu zostawiłem. Czy nie? Nie. Nie mam pojęcia gdzie. Dobra, ale tam już jest, tam już mamy sam dół. Tu jest wąskie przejście. A, dobra, tam generalnie już wszędzie byłem. Okej. Tu. I tu jest dosyć szeroko. Aha, dobra. Mogę z nimi walczyć w prosty sposób. Odwracać ich, kiedy atakują. No właśnie, i to jest technika, która była używana na akolitach i się sprawdziła, także w takim razie i tu też sobie świetnie daje radę. Kolejne rzeczy do zgarnięcia, kolejne kryształy. Eee, trochę popłynąłem, co? Dobra. I znowu szeroka, szerokie przejście. Nie lubię takich przejść, bo bardzo łatwo można coś e, stracić z oczu. Okej. Dobra. Od góry, okej. Wszędzie w zasadzie od góry trzeba iść, to jest problem. Dobra, dobra, dobra. I schodzimy na kolejny kamień. Tu jest kolejny i na razie tu nic w dole nie ma? Nie ma. Będziemy się męczyć najwyżej z wyjściem. Okej, caution. Okej. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Trzeba uważać na spadające kamienie. Okej.
Okej. I kolejny kamień. Dobra. O, te, te Bloodstone są całkiem spoko, bo one sporo, sporo kosztują. Coś jeszcze zostało zniszczone. Okej. Ale wracamy tu, dlatego że tu też... Tak, tu, tu ominęliśmy kamień. I zejdziemy sobie jeszcze tędy zobaczyć, czy czegoś nie ma. Nie ma. Okej, to coś się po prostu utopiło. Dobra. Aha, tu generalnie jest tak, że rozpadają się... Wszystko się rozpada. Dobra. Okej. Tu, tu, tu. Nie schodzimy jeszcze niżej. Tu też sobie zerkniemy. No właśnie, są kamienie. Trzeba bardzo uważać. Okej. Okay. Tu lecimy, tu były kamulce. Dobra. U góry. Takie zwiedzanie to jest duże. Okej. Tak. Hmm, podnieś to jeszcze. Okej. I dobra. Znowu pełn, prawie pełne plecaki. Nie widzę nigdzie wyjścia stąd. O nie, <laughs> jeszcze spadłem. Dobra, chodź tu. Okej. Dobra. Cofamy do miasta. Znowu bardzo dużo wszystkiego. Mm, nie jestem w bezpiecznym miejscu. O, mamy przejście. Okej.
Pełny plecak. Tu uciekamy. Uuu. Uuu. Leci wszystko. Dobra, schodzimy tu. Kolejne przejście. Lower mining. Wracamy do miasta, wszystko sprzedajemy. Znowu z dwieście golda wpadnie. Ponad dwieście trzydzieści pięć, także znowu jesteśmy w stanie coś rozwinąć. sześćset, siedemset golda. Bardzo przyjemnie. What I wanna do. I są dwie rzeczy, które chciałbym zwiększyć znowu. Bo jest to znowu plecak i znowu, no pickaxe może jakoś bardzo nie, ale plecak będzie w pierwszej kolejności. Czy coś jeszcze? Nie. Ale na plecak dostajemy tak, tutaj. Adds chance to get two resources out of one single. Ok, to jest bardzo fajne. I plus to jest to. To bym chciał. Okej. Okay. Wiecie co? Zużyję pięćdziesiąt golda, ale... Ale kupię sobie dwa... Dwa kogi. Dwie zębatki. Dawaj. Dobra, masz jeszcze jeden? Okej, dzięki. Lecimy. Mm, chcę to, dlatego że to mi się przełoży faktycznie na przyszłość i może mi pomóc zarabiać więcej. Dzięki czemu też nawet jeżeli wydałem teraz pięćdziesiąt golda na, na zębatki, to ja to sobie i tak w końcu odzyskam. Także, także nie mam co tu narzekać. Wrócimy się, bo nie wiem, czy czegoś tu nie zostawiłem. A zawsze można właśnie pokonać przeciwników. Tak, zostawiłem i to całkiem, całkiem sporo. Tu już nic nie ma, no to schodzimy w dół. Mm. Dobra, odpalajcie się. Tu będzie ciężko. Okej.
Wow, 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 wow. A nie, nie, nie było aż tak ciężko, okej. Myślałem, że będzie gorzej. Bo bałem się, że tu się nie przedostanę. Dobra. Powinienem najpierw do góry zniszczyć, potem w dół. Topaz za czterdzieści. Szkoda, że wyleciał jeden. Tu niestety nie podeszło. Okej. Okej. I... Strzał... A, nie mam wody. Jest tu gdzieś... Jest woda. Um... Dobra. Będę się martwił o wodę. Jakbym nie mógł się tu cofnąć po prostu. Jak będzie szybciej przecież. Zejdziemy sobie z powrotem na dół. Strzał do góry. I tu jest znowu bardzo dużo zwiedzania. Zobaczcie, jak duża jest ta jaskinia. Ile tu jest schowanych rzeczy. Okej. Szyb w dół. Dobra. Tu spadło. O, jest, jest woda, okej. Tu będzie problem, jak przypadkiem spuszczę wszystkie <laughs> kamienie w dół, ja nie będę miał jak wracać. Dobra, tak, tak. Nie, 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 nie. O, co za zło. Dobra. Okej. I to strzelimy w górę. Zrobimy tak. Okej. Tu w dół. Dobra. Kolejny minerał. Tu... <laughs> Nie. I teraz przydałby się też magnes, którego jeszcze nie mam i na którego mnie tymczasowo nie stać. Dobra. Ty spadnij. Ja tam sobie przebiję się tak. Okej. Two birds, one shot. O! No proszę, czyli gdzieś zrzuciłem kamień, który zabił dwa ptaszki. Mam też prawie znowu pełny ekwipunek. Nie wiem, którędy schodzić. Okej, zrobimy tak. Tamten kamień się odpali, niestety. Ale on tu tylko troszeczkę spadnie. I schodzimy w dół. Skopujemy się. Okej.
Dobra, i teraz właśnie mi poleciały dwa, dwa skarby. Woda? Jest woda. Jest woda, to się cofamy szybko. Takie bardziej eksploracyjny dzisiaj odcinek. Ale takie też będą. No, nie wszystko można ogarnąć, żeby cały czas była tylko główna fabuła. Znaczy po części to też jest fabuła, bo jednak próbujemy się przekopać tam, gdzie ta fabuła będzie. Ok, co tu mamy? Kolejne dwa resursy z jednego, z jednej skałki, także to jest bardzo opłacalne, widzę. Ok. Dobra, wrócimy się do miasta. Wrócimy, wr- wracamy do miasta, dlatego że zaraz też będę miał problem z plecakiem, a jestem i tak obok szybkiego przejścia, także można po prostu zeskoczyć, sprzedać. Szkoda, że nie zacząłem od tego wcześniej, ale nie wiedziałem, jak, nie, nie sprawdziłem, jakie są umiejętności. siedemset golda. <laughs> Jeden gold. Jeden. Lecimy w prawo. Nie tu, tu. To masz odpalić. Okej. Tego nie, nie ruszę. Hmm. Dobra. Robimy tak i robimy tak. Dobra, pozgarniane. Ciebie odpalimy. Czy tam w prawo coś jest? Ciężko mi powiedzieć. Sprawdzamy. Tu w ogóle było otwarte, także. A jest, no okej. W ogóle pod wodą jeszcze są. Tu dużo wpadło. Okej, topaz. Zastanawiam się, czy, to, czy jest yy, szansa, że topaz wypadnie razy dwa. Tam oczywiście odpalimy duży kamień, on sobie tylko troszeczkę spadnie. I lecimy tym razem na lewą stronę. Znaczy na lewą, na środek. Okej. Puszczamy. Hmm. Tu nic nie ma.
To lecimy teraz w lewą. Takie raz tu, raz tu. Nie wiem, czy, czy lepiej po prostu zwiedzić jedną całą stronę, czy właśnie coś takiego robić. Hmm. Mogę jakoś przejść? Mogę. Dobra. Przejdziemy. Tak. Tym bardziej, że... Dobra. Gdzieś dwa, nie. Z każdego po jednym. Przechodzimy teraz tu. Tu są aż trzy. Jeden tu, jeden tu. O, znowu od... odpalił się kamień. Jestem w stanie to zniszczyć? Chyba nie. Nie. Czyli muszę z powrotem wrócić do tego. I teraz już wpadają rzeczy za osiem. Ok, lecimy teraz jeszcze na lewą stronę, dlatego że tam też mamy co zwiedzić. Dobra. Środek. Okej. Zobaczymy. O, kamień nie spadł. Dobra, czy wszystko? Tak. Tu w dół. Tu. Dobra. Nowe, nowe materiały swoją drogą weszły. Okej. I nie wiem, czy tu coś jeszcze na górze nie było, także o, tu jeszcze zejdziemy. Wejdziemy do góry z powrotem i zejdziemy jeszcze w miarę tą lewą stroną. Tam też można jakoś przejść. Okej, może by... Mm. To się nas schodziłem w dół. Tu jest skałka.
Dobra. Generalnie nic więcej już tu nie było, także teraz tak. Ty, pyk, pyk, pyk. Okej. Raz, dwa, podnosimy. Zinkonium. Uzupełnimy sobie wodę i polecimy jeszcze teraz szybko w lewo. Okej. Tam. Topaz. Dobrze. czterdzieści goldzika. Ładujemy. Tu już nie ma ptaków, więc mamy też trochę łatwiejszą eksplorację. Bo ci przeciwnicy, którzy tu są, super obrażeń mi nie zadają. Zadają je dosyć małe. Lecimy tak. Tam coś jeszcze? Nie ma. A i teraz was. Mogę sobie nawet otrzymać te obrażenia. Krew taka średnia. O, dobrze, że się zabijacie. I serduszka mi z was wypadają, także to też jest przyjemne. Jeszcze się leczę do stu procent H P. U góry też coś jest, ok. Mogę? Mogę. Dobra. Raz, dwa. Długi lej, nie ma długo też żadnej jaskini i nie ma żadnego skróciku. Ok. Dobra, raz, dwa. Czy krew mi jest jakoś bardzo potrzebna? Jakoś bardzo nie. Możemy tak naprawdę spróbować przekopać się w dół trochę. Dobra, tu jest w ogóle dużo skałek wszędzie. To robimy prosty trik, który już nieraz zrobiliśmy. Wracam. Aha, przeciwnicy są obok, okej. Teraz? Nie, self-destruct. Najgorsza rzecz, jaką mógłbym zrobić. I znowu mam pełny plecak swoją drogą, więc teoretycznie powinienem znowu plecak rozwinąć, ale no nie chcę tego robić w tym momencie, wolę rozwinąć coś innego, na przykład a, Właśnie, Barren North Pickaxe. Czy coś jeszcze? Nie. Czternasty poziom teraz jeszcze musielibyśmy osiągnąć. A w sumie stać mi na obie rzeczy. Lecimy, co tutaj mamy. Gives instant cash when you collect low level resources. Okej, czyli tu bym sprzedawał od razu e, te, mm, tą krew całą. A tu allows you to hit. Okej, okay, czyli mogę. Nareszcie. A to co to jest? Absorb water faster from pools. Nie. To wiem, co zrobię. To ostatnią rzecz, jaką, jaką dzisiaj wykonamy, to jest ulepszenie sobie pickaxa do tego, żeby móc atakować nim w powietrzu. Przynajmniej z tego, tak to zrozumiem. sto! A teraz ile? sto pięć. To, te kogi są coraz droższe. O nie. Oh no. No to sobie nie ulepszymy. Przynajmniej nie teraz. Prawdopodobnie zajmiemy się w tym, tym w, po prostu w, w kolejnym odcinku, na który ja was serdecznie zapraszam. Jeżeli nie chcecie go przegapić, to zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie też łapkę w górę wraz z komentarzem, jeżeli odcinek wam się podobał. A tymczasem ja życzę wam miłego dnia, miłego wieczora. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!